Cześć, chciałem Was dzisiaj zachęcić do wzięcia udziału w niesamowitym projekcie. Trec Nutrition organizuje wielką akcję filmu motywacyjnego. Wystąpią w nim wszyscy zawodnicy Trec Team Athletes, ale wystąpisz w tym filmie również i Ty. Wystarczy tylko, żebyś bardzo tego chciał. Aby wziąć udział w tym niesamowitym projekcie, musisz stworzyć unikatowy, motywacyjny film. Nieważne, jaką dyscyplinę sportową uprawiasz, czym się pasjonujesz. Ważne, żeby motywowało to do działania, do rywalizacji sportowej i przede wszystkim zachęcało do bardzo ciężkiego treningu. Taki gotowy, motywacyjny film należy umieścić na platformie YouTube, podpisany imieniem, nazwiskiem, z takim specjalnym dopiskiem hash playhardwithtrec. Pamiętaj, że to, co robisz, obejrzy cała Polska i nie tylko Polska, dlatego zrób to dobrze. Zadbaj o odpowiednie światło, o odpowiednią scenerię i naprawdę zrób to profesjonalnie. Do wygrania niesamowity udział w mega projekcie. Dlatego postaraj się, nie bądź bierny, pokaż, co potrafisz. Spośród wszystkich nadesłanych przez Was filmów my wybierzemy najlepsze, a ich autorzy dostaną od nas specjalne koszulki Trec Nutrition i zestawy Play Hard!